Bitcoin właśnie wybił 104 tysiące dolarów w zaledwie kilka dni od lokalnego dołka na poziomie 89 tysięcy dolarów. Właśnie ten ruch w ostatnim czasie longowaliśmy tutaj na Telegramie, on jest w pełni darmowy, każdy może dołączyć. Otwieraliśmy longi z dźwignią od 2 do 5x właśnie poniżej 90 tysięcy dolarów. Zatem ładnie udało się złapać ten knot likwidacyjny, wówczas którego zlikwidowano setki milionów dolarów w pozycjach lewarowanych, a w tym właśnie głównie w longach. Od tamtego czasu Bitcoin urósł o około 16%, co przy wcześniej podanych dźwigniach mogłoby być o wiele większe. Zatem gratuluję każdemu, kto był na bieżąco z tym, co pisałem na Telegramie i wyciągnął odpowiednie wnioski. Dzisiaj natomiast skupimy się na tym, gdzie Bitcoin może pójść dalej oraz w jakim czasie może tego dokonać. A teraz przeniesiemy się na Twittera, gdzie podzieliłem się byczym sygnałem, czyli wybiciem się z byczej flagi, którą rozrysowałem właśnie tutaj. Wcześniej humorystycznie nazywałem te linie magicznymi, bo jednak postawiłem je nie bez powodu w takim miejscu, a nie innym. Jak sobie cofniemy w tej nitce postów jeszcze wcześniej, to za każdym razem bardzo ładnie się odbijaliśmy, a teraz jeszcze w tym narysowanym kanale mamy bardzo wyraźną byczą flagę, z której właśnie się wybiliśmy. Co więcej, to EMA 50, o której mówiłem w ostatnim czasie, bardzo ładnie sprawdziła się jako poziom wsparcia. Jednak nie chcę mówić za bardzo o aktualnej sytuacji w samych superlatywach, ponieważ po tak dużych, eksplozywnych ruchach to jest normalne, a wręcz naturalne, aby cena przetestowała ważne poziomy wsparcia. I w takich sytuacjach bardzo pomocny okazuje się wskaźnik Stoch, który właśnie wszedł w taką przegrzaną strefę i widzimy, jak poprzednim razem, gdy wyznaczyliśmy lokalny szczyt w trakcie byczej flagi, o której wcześniej mówiłem, to wskaźnik Stochastic bardzo skutecznie pomagał przy tym wszystkim nawigować tutaj. Zatem operując na poziomie oporu, który nam towarzyszył w trakcie aktualnie przebitej byczej flagi, możliwe jest, że to właśnie ten poziom oporu zamieni się we wsparcie, które aktualnie by się działo na poziomie 99,5 tysiąca dolarów mniej więcej. Każdy może sobie tą linię rozrysować i być na bieżąco na własną rękę. I to by się również wiązało z chwilowym zejściem poniżej 100 tysięcy dolarów, który jest nadal jak najbardziej psychologicznym poziomem, dookoła którego będzie i już odbywa się mnóstwo manipulacji, co zresztą widać po tym wykresie całkowitych likwidacji w ostatnim czasie, ale o tym już mówiłem nieraz. Co do longa na Solanie, to ja dzieliłem się moimi zamierzeniami zarówno tutaj na YouTubie oraz na Telegramie. W ostatnim czasie informowałem również o spotkaniu się ceny Solany z bardzo ważnym poziomem, od którego, jak widać, bardzo wyraźnie odbiliśmy. Jest to moja pierwsza partia realizacji zysków właśnie z tego longa, którego trzymałem dosłownie kilka miesięcy. Cena wejścia moim zdaniem jest dosyć dobra, ponieważ wynosi ona 117 dolarów, a ówczesny dołek został osiągnięty przy około 110 dolarów, więc bardzo ładnie udało się to złapać. I tak jak mówiłem, zleceniami dzieliłem się na Telegramie, a procentowo to aktualnie pozycja jest nieco ponad 300% na plus. I jak można łatwo zauważyć, to jest najmniejsza pozycja z moich longów długoterminowych. Miałem rozstawione jeszcze kilka zleceń nieco niżej na niższych poziomach, Ale cóż, udało się złapać tylko kilka z nich. Finalnie jest ok, każdy, kto był na bieżąco, mógł to wykorzystać, a na przestrzeni pierwszego półrocza 2025 roku zamierzam również realizować zyski na długoterminowym longu na ETH. I jeśli do tego dojdzie, to możesz być pewien, że poinformuję tutaj na tym kanale oraz na Telegramie i prawdopodobnie na Twitterze, wszędzie gdzie się da. Idąc dalej, to znany i lubiany wskaźnik RSI również przebił bardzo ważny poziom, w którym również tkwiliśmy już kilka tygodni, czyli ten RSI odbijał się od poziomu, który teraz wyznaczyłem i podobnie jak Bitcoin właśnie wybija się z tego poziomu oporu i aktualnie RSI siedzi na poziomie 63,5, otwierając przy tym dużą przestrzeń na kolejny impuls wzrostowy. Tym bardziej, że to nie jest koniec byczych sygnałów, które pojawiły się w ostatnim czasie, ponieważ oprócz EMA 50 to obserwowałem w ostatnim czasie również WMA, czyli Weighted Moving Average. Jest to nieco inny rodzaj średniej kroczącej, które, taka ciekawostka, wchodzą w jeden ze składników na mój osobisty autorski wskaźnik, który również możesz sobie za darmo odebrać i zostawiłem Tobie instrukcję poniżej pod tym filmem, jak tego dokonać. Teraz te linie trochę pogrubiłem, aby były bardziej widoczne i chcę teraz Tobie pokazać ciekawą sytuację, więc po pierwsze mamy Golden Cross, czyli przecięcie się tych dwóch linii, a będąc bardziej konkretnym, to ta dziesiątka, która jest bardziej wrażliwa na ruchy ceny, przebija średnioterminową średnią WMA 50, tworząc przy tym tego typu bycze przecięcie. I tutaj widzimy, jak za każdym razem, gdy do tego przecięcia dochodziło, cena szła do góry. Oczywiście z małymi wyjątkami, ponieważ żaden wskaźnik nie jest w 100% skuteczny. Natomiast wyraźnie widzimy, że tego typu przecięcia częściej po prostu mają sens niż nie. Co więcej, to w ostatnim czasie również doszło do przecięcia na wskaźniku MACD i do tego przecięcia już się szykowałem na przestrzeni ostatnich około 2 tygodni, co można zresztą zobaczyć na analizach, które wrzucałem tutaj na kanale. I dobrze widzieć, że rzeczywiście zawczasu raz jeszcze przygotowaliśmy się na ten ruch, a nie dopiero po fakcie. Patrząc tutaj po histogramie tych słupkach, widzimy, że zdrowo one rosną, poszerzają się, wskazując na potencjalny dalszy pęd trendu wzrostowego. A teraz przechodząc na perspektywę nieco bardziej długoterminową, ponieważ widzisz teraz wykres jednotygodniowy na Bitcoinie oraz wskaźnik Chaikin Money Flow, który wyróżnia się bardzo ciekawą zależnością. I żeby ją zrozumieć, to musimy najpierw wyznaczyć sobie poziom 0,35, czyli ta żółta pozioma linia, którą tutaj wyznaczyłem. I tutaj zauważymy, że wskaźnik CMF 3 razy w każdym cyklu przebija ten poziom 0,35, wyznaczając przy tym lokalne szczyty. Widzimy, że w 2016 doszło do takiej sytuacji, gdy Bitcoin po osiągnięciu swojego dołka wyznaczył pierwszy taki znaczny szczyt i było to wówczas przy 760 dolarach, po czym doszło do korekty nawet na 475 dolarów. A kolejny sygnał od tego wskaźnika pojawił się po kolejnym parabolicznym ruchu przy prawie 3000 dolarów, po którym doszło do korekty na 1900 dolarów, Tylko po to, aby przy trzecim spotkaniu i przebiciu tego poziomu 0,35 osiągnąć all-time high na poziomie 20 tysięcy dolarów. I idąc tym samym tokiem myślenia do kolejnego cyklu, czyli minionego, okaże się, że te trzy przebicia również miały sens i nie będę się powtarzać, ponieważ to bardzo wyraźnie widać na ekranie. Dlatego zgrabnie sobie teraz przejdziemy do aktualnej sytuacji i teraz okazuje się, że w tym cyklu przebiliśmy już CMF jeden raz i teraz przebijamy go po raz drugi. I pamiętaj, że to wcale nie oznacza, że teraz już jest ten lokalny szczyt. Nie, ponieważ jak widzimy tutaj bardzo wyraźnie, CMF potrafi polecieć o wiele wyżej ponad ten poziom 0,35, tylko po to, aby później zawrócić. Było to tutaj, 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 tutaj. Zatem z perspektywy tego wskaźnika dopiero teraz może będziemy wchodzić w taką przegrzaną strefę i z pewnością jest to wskaźnik, który ja będę obserwować na przestrzeni następnych dni oraz szczególnie tygodni, ponieważ ten wskaźnik bardzo dobrze sprawdza się na interwałach typu tygodniowych. Oraz kolejna kwestia to nie doszło jeszcze do trzeciego takiego bardzo wyraźnego przecięcia, wskazując na to, że szczyt jeszcze nie został osiągnięty i prawdopodobnie zostanie osiągnięty zgodnie z cyklicznością przynajmniej kilka miesięcy od teraz. Co więcej, to przetestowanie poziomu oporu jako wsparcie bardzo ładnie zazębia się z nadchodzącą inauguracją Donalda Trumpa jako prezydent Stanów Zjednoczonych. Odbędzie się to 20 stycznia, czyli za 3 dni od nagrania tego materiału. I dotychczas to za każdym razem inauguracja prezydenta USA oznaczała wydarzenie typu sell the news, czyli po prostu małe spadki po tej inauguracji, ponieważ traderzy rozgrywali to wydarzenie już nie od dzisiaj i teraz po prostu ten zapalnik będzie odpadał na bok. Zatem można się spodziewać małej wyprzedaży po tej inauguracji, natomiast zdecydowanie większe sell the news mogliśmy doświadczyć, gdy demokraci, tak jak właśnie 4 lata temu to było, wygrali wybory i po inauguracji Joe'a Bidena doszło do już o wiele bardziej dotkliwej korekty na rynku kryptowalut. Natomiast w przypadku inauguracji Donalda Trumpa to już tego mogliśmy doświadczyć 8 lat temu, 2 cykle temu i wówczas ten sell the news nie był aż tak mocny, a z racji tego, że Trump jest bardzo prokryptowalutowy i bardzo wokalnie się o nich wypowiada, stawiając ten rynek w pozytywnym świetle, to właśnie są kolejne argumenty, które przemawiają za tym, że ten sell the news nie będzie jakimś wielkim powodem do obaw, ale okazją do rozgrywania tego rynku. I jeszcze taka ciekawostka w temacie Trumpa to jego projekt World Liberty Financial, a dokładniej portfel tego projektu, w ostatnim czasie zamieniał posiadane bitcoiny właśnie na ETH, czyniąc ETH drugą największą torbą zaraz po USDC w rezerwach tego projektu, co również jest dobrym znakiem dla ETH, a co za tym idzie dla całej reszty rynku altcoinów. Oraz na szybko wiadomość z ostatniej chwili, czyli Donald Trump oficjalnie dzisiaj o 3 rano czasu polskiego ruszył z własnym memecoinem, co jest niespotykaną sytuacją.
I jeszcze jest wiele niewiadomych czynników w tym temacie. Ja osobiście go nie kupuję, tym bardziej na tak wczesnym etapie, dosłownie kilka godzin po launchu, a będąc bardziej konkretnym, to o 3:44 na jego Twitterze mogliśmy się o tym dowiedzieć. Jest to kolejny argument, który pokazuje nam, że w tej branży po prostu nie można spać. Również na drugiej platformie Truth Social, który jest prawie taką samą platformą jak Twitter. I tam się przeniósł jakiś czas temu Donald Trump ze względu na cenzurę, która wówczas obowiązała tutaj na Twitterze. I kolejnym powodem, dla którego ja nie kupuję tego memecoina, to fakt, że już osiągnął paraboliczne wzrosty, rosnąc z 40 milionów dolarów market capu, czyli kapitalizacji, urósł o 89x w zaledwie kilka godzin, co jest potężnym wynikiem. Na Twitterze również napisałem kilka słów odnośnie alokacji tych tokenów zarówno dla teamu oraz ile poszło na płynność i tak dalej. Każdego zainteresowanego zapraszam tutaj do posta na Twitterze, który również podlinkowałem na Telegramie. Natomiast tą sytuację wykorzystałem, aby realizować część zysków na moim długoterminowym longu z dźwignią 3x na Solanie, ponieważ tak jak jest tutaj napisane w tym poście, to cały rynek poleciał w dół oprócz ekosystemu Solany i myślę, że to może być kolejnym argumentem, dla którego ETH może dalej lagować w tym cyklu, ponieważ dosłownie najbardziej prokryptowalutowy prezydent jednego z najważniejszych państw na świecie dosłownie ruszył z własnym coinem na Solanie, a nie ETH. Co więcej, przeróżne memcoiny, które były wcześniej powiązane z Trumpem, bardzo mocno oberwały. Osobiście żadnych nie posiadałem. No i jak teraz pokazuje analiza wsteczna zawsze skuteczna, to nie żałuję takiej decyzji. Moim zdaniem Trump już nie od dzisiaj wiedział, że jego elekcja oraz inauguracja będzie wiązała się z większym popytem na rynek kryptowalut, co zresztą widać już po zachowaniu cen w ostatnim czasie. Nie jest to żadnym niezwykłym wnioskiem. Natomiast jeśli ten coin rzeczywiście należy do niego, to patrząc już po aktualnych liczbach, był to zdecydowanie dobry ruch, jeśli chodzi o skapitalizowanie jego elekcji, a nie pompowanie całego rynku bez czerpania korzyści z tego. Natomiast kolejna kwestia polega na tym, jak rzeczywiście twórcy podejdą do realizacji zysków, różnych współprac, tak aby rzeczywiście ogromna ilość osób, która spompowała ten coin, na tym nie straciła, ponieważ wszelkie większe spadki z pewnością negatywnie odbiją się na Trumpie. Jest to zdecydowanie temat warty uwagi, ciekawa sytuacja, nigdy wcześniej w historii tego rynku czegoś takiego nie było i ciekaw jestem Waszej opinii na ten temat. Natomiast jeśli interesuje Ciebie, do ilu rzeczywiście tak konkretnie może urosnąć Bitcoin na bazie bardzo konkretnych wskaźników i danych, to ja już kilka miesięcy temu nagrałem cały dedykowany materiał właśnie, w którym omawiam konkretne poziomy cenowe oraz kiedy w czasie może do tego dojść, zatem jak najbardziej zachęcam do obejrzenia tego materiału, ponieważ to, co omawiałem już te prawie pół roku temu, sprawdza się już teraz z dużą skutecznością, zatem tym bardziej myślę, że warto posłuchać. A jeśli zerkniemy sobie na altcoiny, które urosły w ostatnim czasie najbardziej, to mamy tutaj ciekawą mieszankę memów, takich jak SPX, Fartcoin, Bonk oraz Shiba Inu, jak i Pepe.
Oraz Dogecoin nieco niżej. I tak jak powiedziałem, jest to mieszanka z takimi bardzo infrastrukturalnymi projektami, które są już na rynku nie od dzisiaj. A co więcej, to jednym z trendujących coinów jest Lingo, o którym mówiłem w ostatnim czasie. Jeśli dobrze pamiętacie, to ja mówiłem, aby nie kupować takich hypujących projektów w trakcie bardzo rozgrzanego rynku. Było to wówczas, gdy Bitcoin przebijał 100 koła po raz pierwszy. Różne nowe, takie kolorowe projekty wchodziły na rynek, a w tym m.in. właśnie Lingo z trendu RWA osiągnęło wówczas chwilę po listingu prawie 60 centów, po czym spadło na okolice 30 i wtedy mówiłem o nim raz jeszcze, tylko że już tak bardziej szczegółowo, aby każdy mógł wysnuć odpowiednie wnioski. I teraz widzimy, że znowu pnie się ku górze i również jednym z tego typu projektów jest AIXBT oraz Virtual. Są to agenci AI z bardzo takiego trendującego tematu, który pojawił się w ostatnim czasie i był to również okres, w którym ten trend był bardzo rozgrzany, co widać po wykresie. Zaledwie 2 miesiące Virtuals poleciało z 10 centów nawet na ponad 4,5 dolara, co jest bardzo mocnym wynikiem, po czym mocna korekta o około 50% i przy pierwszym takim podrygu Bitcoina w górę widać, że od razu projekt ten poleciał na 3 dolary 80 centów. Zatem myślę, że warto mieć go na uwadze, ponieważ to jest jeden z tych altcoinów, który szczególnie po ostatniej korekcie nabrał większego sensu, jeśli chodzi o rozważanie go jako inwestycję. Ja osobiście nie posiadam go w swoim portfolio, natomiast projekty, które budują się na nim, widzimy, że bardzo równie dobrze performują z AIXBT na czele. Natomiast jeśli chodzi o bardziej takie krótkoterminowe zagrania na altcoinach, to również na tym Telegramie, o którym mówiłem wcześniej, znajdziesz w centrum sygnałów tradingowych całej tej sekcji zagrania, którymi dzielę się dosłownie na porządku dziennym. Myślę, że na przestrzeni kilku tygodni kilka takich zagrań się pojawia i jak widać tutaj również można otrzymać dostęp do tego wskaźnika, o którym mówiłem wcześniej, a to jest jedynie ułamek tego, co można tutaj znaleźć na tym Telegramie. No i w temacie altów to ostatnio omawiałem również Salar. Było to bodajże w okolicy właśnie tego lokalnego dołka przy około 9,5 milionach dolarów market capu, mi się wydaje. I widzimy, że na chwilę obecną przynajmniej zapowiada się na to, że cena nadal podąża tym takim falowym ruchem, potencjalnie wskazując na to, że altcoin o tak niskiej kapitalizacji, jakim jest Salar, może z perspektywy technicznej dalej pnąć się ku górze. Jeśli chodzi o szerszą perspektywę, to on wbija się w trend DePIN, który jest również jednym z tych trendujących w aktualnym cyklu i tylko takie pozycje mnie interesują. Zresztą Salar kupowaliśmy przy 2 milionach dolarów market capu i wówczas mówiłem, że to jest duże ryzyko, natomiast czas zweryfikował, że tego ryzyka jest po prostu coraz mniej. Zatem jak już mogłeś się dowiedzieć, to sytuacja jest zdrowa na rynku, zarówno dla Bitcoina oraz dla altcoinów, a to właśnie na nich będziemy się skupiać o wiele bardziej na przestrzeni kolejnych materiałów, które będę wrzucać tutaj na kanał. Dlatego subskrybuj, bądź na bieżąco, ponieważ faktem jest, i to tak kompletnie nieśmiale, obiektywnie mówiąc, ale opłacało się być na bieżąco i ja nie zamierzam tego zmieniać, tak więc widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia i cześć!